Co mistrzowie? Siemanko, jestem u szwagra. Bo szwagra nie ma. Muszę zwierzętom dać jeść. A co to za zwierzęta? Mietek. O, proszę. Chodźcie tutaj. W szopie, w szopie. Hej, do szopy. Coś mało tych zwierząt. Gdzie jest jeszcze jeden? Gdzie jeszcze jeden? Czy ja go w domu nie zamknąłem? Szwagier para się arcydziełem. Tnie grzybki. O, proszę. Muchomory chyba to są. No są przepiękne. Arcydzieło. Taka mała cepelia. Nie, to kolega. Gdzie jest mały? Jemu to rośnie. Ho, ho. Też susza dobiła pomidorasa. No doleję mu zaraz. Kota szukam. To jest lubczyk. Tak mu pasuje. Idealnie. Truskawki. Tylko ma w gruncie.
No Mietek, gdzie jest kotek mały? Kić, kić. O, grzybek. Kolejny. Jaki prawdziwek tu wyrósł. No i rośnie dalej chyba. Gorzej jak puści gałęzie. Chyba nie. No co? Gdzie jest mały? Kić, kić. On siedzi gdzieś w krzakach. Czy na drzewo wszedł? Nie bój się. Patrzę po tych drzewach, bo czasem siedzi, ale by zszedł już, nie? Kić, kić, kić. Albo gdzieś poszedł. Jeszcze jakaś truskawka się trafiła. Może jeszcze coś z tego będzie. O, malinki. Tak, u szwagra. To jest ciekawe. O, musli jadł, wziął orzeszka, wsadził do doniczki. Później wyniósł go na dwór. Teraz mamy takiego badyla. Nie wiadomo, co to jest. Prawdopodobnie orzech jakiś. Ziemniaki same mu wyrosły. Aż po makach. Dobrze, podlejemy jeszcze tego pomidora, chociaż już to cienko będzie. Aj, znalazł się. Jest. <laughs> To jest. Oj, chyba znowu będzie kotna. To jest czarny. Tam jest. Gdzie on uciekł, ten czarno-biały? Nie chce jeść, chyba gdzieś chodzi. To jest czarno-biały. A ten jaśniejszy to jest sąsiada. <laughs> No dobra. Niech se jedzą. Idę podlać dalej. A tu jest sąsiada. <laughs> Człowieku, na słońce wyjdź. Też jest jakiś taki puchaty. <laughs> Koty są dobre. No co, Mietki? W co się bawimy?
Tak to jest u szwagra. Też dość ciekawie. Są słoneczniki. Są koty. Coś się dzieje. Co nowego szwagier wymyślił? Bambusa. No to chyba nie wyjdzie. On nie wyjdzie. Wsadził bambusa do wody. No, też jak się nie da, to się nie da. Jest nauka. Ale grzybki są świetne. No nie? To co, trzymajcie się. Miłego dnia. Ja już kotom dałem. Lecę do roboty. Nara.